Z nami pani wiceprezydent Olsztyna Ewa Kaliszuk.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy na Szlaku Świętej Warmii i tutaj spotkaliśmy się dzisiaj, żeby też aktywizować społeczność, lokalny biznes na Szlaku Świętej Warmii i zachęcać ludzi do włączenia się do tego szlaku jako takiego wspólnego projektu społecznego.
Tak, ja myślę, że przede wszystkim no, chcemy bardzo mocno podnieść potencjał naszego regionu, ale też dać możliwą popra- możliwość naszym mieszkańcom poprawy ich jakości życia. I dobrze byłoby, żeby właśnie rozmawiając o Szlaku Świętej Warmii, o tej promocji gospodarczej, o promowaniu lo- lokalnych produktów, jednak tych naszych lokalnych twórców, rzemieślników, kucharzy, czyli wszyscy ci, którzy u nas żyją, produkują piękne, wspaniałe rzeczy, które mogłyby być też promocją naszego regionu, właśnie w taki projekt włączyć i też poprawić troszkę ich funkcjonowanie, promować ich przede wszystkim, bo wydaje nam się, że jednak ta nasza Warmia gdzieś ciągle z tymi Mazurami e, konkuruje i jakoś tak nie może się przebić, tak? Być może dlatego, że właśnie mówimy o świętej Warmii, aczkolwiek wydaje mi się, że to, co dzisiaj powiedziała też bardzo ładnie pani marszałek, takie slow life, tak? To jest to miejsce, gdzie możemy odpocząć, ale właśnie pokazać to nasze spokojne życie, życie społeczeństwa z, w zgodzie z naturą, z przyrodą, z tym całym właśnie takim pięknym, naturalnym środowiskiem, które nas otacza. I poprzez to też organizować być może działalność organizacji pozarządowych, które też tutaj mogłyby znaleźć do działania swoją przestrzeń.
Także promujemy, zachęcamy do tego, że Szlak Świętej Warmii jest taką osią, taką, taką nicią, do której Państwo się możecie włączać ze swoimi kreatywnymi pomysłami. Dziękuję Pani.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.